Czy mogę wybrać materiały i kolory wykończenia w moim domu w Hiszpanii? Możesz. Jesteśmy tutaj akurat w mieszkaniu pokazowym, w którym dla klientów wystawione są materiały do wyboru. Są to kolory i materiały, z których zrobione są fronty kuchenne i macie tutaj do wyboru, oprócz tego, że możecie wybrać sobie kolor frontów kuchennych, możecie wybrać sobie kolor blatów. Wszystkie okucia mogą być w kolorze białym, srebrnym albo czarnym. Tutaj macie do wyboru materiały do łazienek, bo są dwie łazienki, dwie lub trzy sypialnie i oczywiście na podłogi. Także zobaczcie, u niektórych deweloperów możecie jeszcze sobie update'ować swoją nieruchomość, możecie dołożyć sobie ogrzewanie podłogowe, ogrzewanie podłogowe w łazienkach, możecie na przykład zmienić sobie sprzęty z Boscha na Miele oraz wiele, wiele innych rzeczy. Zawsze rezerwując mieszkanie, dopytajcie się, czy deweloper ma jakieś opcje dodatkowe i takie opcje, które są w cenie Waszego mieszkania. Jeżeli o tym nie wiedziałeś, obserwuj nasz kanał. HiszpaniaCzekaNaCiebie. Adios.